No to czas na level trzeci, ale zanim to zrobię, to pójdę tam do tych wrót, do nawy, jak sądzę, wyjściowej, żeby rozwiązać zagadkę, a zagadkę rozwiążę po to, nie po to, żeby wyjść, tylko po to, żeby nam przestało to A mrugać. Myślę, że sobie jakoś poradzę. A może i nie. Tak to na pewno, nie? O, dobra. O. Tak. To zrobimy. Na chwilę tu zerkniemy. Tu, jak widzicie, mamy windę. Mamy tylko, jesteśmy na poziomie -1. Możemy się udać na poziom 0 i pewnie pozwiedzać całe uniwersum gry. Ja natomiast, tak jak mówiłem, najpierw się tu zajmę zadaniami z tego świata. Chciałem wam pokazać jeszcze, że możecie się w grze poruszać też bardzo szybko. O, w ten sposób. No ale ja tego robić nie będę, bo ogląda się słabo, muzy nie ma, a muza też ładna. No to idziemy na trójeczkę. Jak to na początku każdego świata, czeka nas przeprawa z naszym komputerem myślącym. Chyba trochę. Tu mamy dwie gwiazdki. O. No to zaczynajmy. O, miło, nie będzie nas weryfikował. Pozostanie tylko przeczytać dokumenty, więc pójdzie szybciutko, bo nie będziemy czytać, tylko oglądać. A wy sobie jak chcecie, to poczytacie. Kierownicy działów. I co tam? Staton. Ze Stagiry. No i to było na tyle. Tym razem, czyli tu wyszliśmy, czyli tam. Idziemy w prawo od wyjścia. Jakieś cyferki rzymskie. Zajmiemy się tym kiedy indziej. Rosnący problem. No dobrze. No. Q.
No. Dobrze.
W tym miejscu wszyscy ci, którzy są tego godni, mogą szukać rady u moich błogosławionych posłańców. Oni jednak niechętnie dzielą się swą mądrością, ponieważ wszystkiego musisz dokonać samodzielnie.
No właśnie. Od momentu, kiedy otworzyliśmy bramę wyjściową z świątyni tej naszej, a od tego momentu macie możliwość skorzystania z podpowiedzi. I tu macie...
Na radę moich błogosławionych posłańców trzeba zasłużyć.
No właśnie. Czyli my potrzebujemy pomocy, ale to taka odpowiedź. Czyli jeżeli chcecie jakąś pomoc od gry, musicie odkryć miejsce ich spoczynku. Ja nie będę chyba odkrywał, chyba że na czyjąś wyraźną prośbę. No dobra, spadaj. Tam go schowamy. Tego strażnika. No i idziemy dalej. Tu będzie nam potrzebny kluczyk i strażnik. Aha. Zróbmy to tak. Trzeba poszukać kluczyka. A skoro mamy strażnik. <laughs> Skoro tak, może tego sobie zatrzymajmy. Aha, tam jest potrzebne też, żeby wejść. No dobra, to nikogo nie zatrzymujemy. Ty idziesz w tą stronę, ty w tą, to my w tą. Dobra. Mamy kluczyk.
Nie strasz, nie strasz. Pójdziemy za tobą. Tylko nie za szybko, nie za szybko, kolego. Dobrze, że nie wracają. Że podążają z góry wytyczonym tropem. Tak, ale to nam nic nie da. Spróbujmy wykorzystać tego. Może się uda. Gdzieś... Aha, no tak. Udać to się i może uda. Tylko że trzeba najpierw wypuścić. Przecież... Ten co on nie ma ochoty wyjść? Uwalniam cię. No. Dobra, dobra. Zdążymy? Tak, zdążyliśmy. No. Niepotrzebnie go. No i mamy nasze E czerwone. Muszę wam powiedzieć, że mam niespodziankę dla was też w tym świecie, ale to może w którymś z kolejnych odcinków. W każdym razie skończyliśmy to zadanie i kończymy filmik.